Ale teraz przygotowany jest materiał z mecenasem, z prawnikiem.
Aż tak.
No bo ja mógłbym dostać za to kurwa później jakieś zarzuty, nie? Niepotrzebne, nie?
Rząd zaostrza walkę z patostreamerami. Tutaj, że są nowe informacje w tym temacie. Zdradził rodzinę, to i naród też zdradzi. Na afterach freak fightowych najbardziej naćpany frajer, chłop, który zrobiłby loda za bonusik od federacji i dobre relacje z Pasternakiem.
Bo on tylko słynie z tego, że się wypowiada o kimś. To jest, słuchaj, to jest niski zgred, on sięga mi do pępka. Wygląda jak zwykły łeb, brzydki jest, kurwa, dziewczynom się w ogóle nie podoba.
Kuriozalne, że nie stworząc żadnych treści w polskim internecie, stanowię na oko z jego 80% hahaha, emotki.
Może różyczki?
No cóż, szef. Zamieszanie u Buddy, dużo samochodów, policja w krzakach, coś się dzieje.
27 go-kartów, bo mamy 26 takich. Do tego dwa dziecięce, jeden tandem, czyli dwuosobowy. Kosztowały
Kiedykolwiek przyjdzie wam do głowy, żeby kupić sobie samochód elektryczny, to palnijcie się w łeb. Najlepiej czymś twardym i ciężkim, o na przykład czymś takim.
Siema. Dzisiaj tak, ale dzisiaj będzie jazda.
Witam wśród gigatelków.
Trzeba ten... <laughs> Zakole w kask? No kurwa, pa, normalnie, mogę napierdalać.
Witam wśród gigatelków.
Także jak widzicie, możecie się domyślić, lecimy na narty już w sobotę. Spierdalamy, pa. Zoba, siema. Nie, w tym było lepiej jakoś. Jak zobaczycie takiego wariata na stoku, to uważajcie. Patrzcie, jaka animacja. <laughs> Siema, to ja. <laughs> Ach, to AI. A może nie AI, kto wie. Dobra, lecimy z tematami. W temacie Filipa Bątkowskiego i Boxdela i tego, że Filip Bątkowski, mając żonę i dziecko, zabawiał się z Magdą, czyli byłą Boxdela, to no wrzucił on storki, w których postanowił odnieść się do tematu. Zasadniczo w tych storkach poniekąd obwiniał Boxdela za to, co się wydarzyło, bo rzekomo BOXDEL zdradzał Magdę i gdyby jej nie zdradzał, to może BOXDEL byłby z Magdą i wtedy on by nie mógł ją, znaczy nie mógłby. Jest mniejsza szansa na to, że wówczas on by ją zdradził, w sensie zdradziłby swoją żonę z nią, więc BOXDEL jest winny. <laughs> Rozumiesz? <laughs> Tak to bywa. Także tak. Natomiast BOXDEL też się do tego odniósł, nazywając go C-wordem. Napisał, że zdradził rodzinę, to i naród też zdradzi. Na afterach freak fightowych najbardziej naćpany frajer, chłop, który zrobiłby loda za bonusik od federacji i dobre relacje z Pasternakiem. Także tak, także konflikt nabrał rozmachu. Tak samo tutaj w sumie można zacytować, gdzie najpierw napisał, bo tu nie widzicie po lewej stronie, już nie chcę się tego przesuwać. W każdym razie napisał tam, że żona raczej będzie żałowała, że wyciągnęła to publicznie. Potem napisał, że w związku z powyższym wszystkie sprawy będę wyjaśniał z żoną, a im w internecie i ludzi rozsądnych proszę o uszanowanie tego, a życzliwych i kurwy takie jak BOXDEL niech zamkną się w domu i pomyślą nad swoim życiem, nie moim. Jakbyś spasiony pedofilu nie zdradzał wielokrotnie Madzi, to może ja i ty i ona bylibyśmy dziś w innym miejscu. Jesteśmy gdzie jesteśmy, a ty zjebie próbujesz robić content na kobiecie, z którą byłeś 8 lat i mojej rodzinie. No, przerzucanie odpowiedzialności. Sytuacja jest złożona. <laughs> Sytuacja jest złożona.
To mnie rozpierdala. Sytuacja się skomplikowała sama z siebie i na wszystkie wyjaśnienia przyjdzie czas, dlatego proszę o powstrzymanie się od gróźb w moim kierunku czy Madzi w oparciu o szczątkowe informacje. Później jednak te storki usunął i w zasadzie wrzucił jedną, w której napisał, że przepraszam, że moja rodzina musi przez to przechodzić, szczególnie w obecności mediów. Znaczy to w sensie, jak rozumiem, przeprasza za swoje zachowanie, tak? Że jego rodzina musi przez to przechodzić. Tak się domyślam, choć nie jest to napisane wprost. No i co ciekawe jeszcze, udzielił takiego krótkiego wywiadu, no przynajmniej wleciały dwa TikToki, właśnie u mobilnego Golibrody. No i właśnie tematycznie OnlyFans i najgorsza cecha u kobiet.
No dobra, a OnlyFans, jesteś za czy przeciw?
No obojętnie.
No tylko tutaj ja przypomnę, że no była Boxdela Magda, no właśnie ma OnlyFansa, w zasadzie oprócz tego, że jest byłą Boxdela, to jest to druga rzecz, która jest najbardziej znana. No on jest jej menadżerem, przynajmniej był, nie wiem, czy kochankiem i menadżerem chyba, przynajmniej tak wynikało z tych storek, a aktualnie nie wiem, jaki jest status.
Jestem we Free Fightie od prawie początku, więc już nie dziwią mnie aktywności internetowe twórców. Zresztą mam też jedną zawodniczkę z OnlyFansa, chyba w sumie numer 1 w Polsce, jeśli chodzi o siary.
Masz konto?
Nie mam.
A jakby był tak dobry hajs, założyłbyś? Oczywiście jakbyś był singlem, zaznaczę, jakbyś był singlem, nie prowadziłbyś rodziny, czy nie?
Czy ja bym swojego założył?
No, jakbyś wiedział, że tego są potężne pieniądze.
Kurczę, wiesz co, myślę, że nie, bo ja też nigdy nie pracowałem dla pieniędzy. Wybór zawodu nie był podyktowany zarobkami, rozumiesz?
Taki szlachetny gość, pa.
No to jaka to najgorsza cecha charakteru kobiet? Niech będzie już cecha charakteru kobiet najgorsza?
Ja naprawdę nie lubię ofensywnej próby rozwiązywania sporów, takiej kłótliwości i awanturniczości, tak bym powiedział.
Słuchaj, żono. Słuchaj, to co pan tutaj mówi. <laughs> Miałem akurat z tym problem z żoną właśnie, moja żona jest bardzo roszczeniowa i bardzo awanturna.
Ciekawe, czy wrzucenie na Insta Stories zdjęć z kochankami to już jest element jakiejś ofensywnej dyskusji. Ciekawe, jak to zinterpretował w sumie.
W domu
Słuchaj,
jest wesoło.
nie przyłożę tej linijki, wiesz, no bo powiedziałem, co ja nie lubię, a ty może zasłużyłeś ty sobie.
No tak.
<laughs> Może on też zasłużył. To wie, to już niech każdy oceni, czy zasłużył, czy nie zasłużył. <laughs> Różnie bywa. Natomiast tak, no akurat tematycznie też wleciały takie materiały przy okazji tego, co się dzieje. No i właśnie jako Boxdelu mowa, to też swego czasu wrzucił storki, gdzie ponownie, jak widzicie, mam dobry humor, więc każdy, kto obserwuje mój profil, może napisać na DM, kilkudziesięciu dostanie ode mnie coś fajnego. To się dopiero zaczyna. Także wstawił sobie wtedy zdjęcie z Buddą i już kaskę rozdawał BOXDEL. <laughs> Taki kurwa miły gość. Ale też jest wypowiedź Denisa, bo tutaj przypomnę, że Denis szykuje podobno jakiś bardzo mocny materiał na Magdę, w którym ma przedstawić, jaką jest osobą i o co tak naprawdę chodziło w tych wiadomościach. A materiał konsultowany z prawnikami itp. No na razie jeszcze chyba nie ujrzał światła dziennego, przynajmniej nie widziałem. Natomiast ma takowy się pojawić.
Słuchaj, jest sytuacja. Sytuację teraz podam ci Magdy. Jesteśmy kolegami.
Zapoznajesz mnie ze swoim synem i zapoznajesz mnie ze swoją żoną, nie? Pomieszkuję u ciebie, piję z tobą i z twoją żoną i z twoim synem obiady, jem i tak dalej, śniadanie, kolację i tam wszystko, rano się zadajemy. Ty sobie wyjeżdżasz do pracy, a ja twoją żonę. Jak się czujesz?
No nie najlepiej.
No, to teraz sobie pomyśl, jak się czuje żona tego gościa. Jak się czuje dziecko.
No może o tym jeszcze nie wiem, bo jest małe, nie? Ale ogólnie no wygląda to bardzo słabo, no.
No tak. No ogólnie to wygląda bardzo słabo, nie? To jest kurwa...
Czyli ty tak naprawdę nie musisz już z niczego się tłumaczyć, bo no wyszło jak wyszło, nie?
Ale wiesz co?
Znaczy, ale jak to? W sensie sytuacja z Denisem to jedno, sytuacja z Bątkowskim to drugie. To jak nie?
Dochodzą mi do mnie słuchy przez różnych ludzi, że proszą mnie, żebym Magdzie odpuścił. Powiedziałem kilku osobom, co mam, co robiła, jak się szanowała, za jakie pieniądze, co z kim robiła. Wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, jaka to jest, nie?
Znaczy, dobra, spoko, no w sensie nawet zakładając, że to, co mówi Denis, to prawda, to w takim razie po chuj szukał z nią kontaktu, bo teraz wypowiada się jakby tak krytycznie, ale co, no kręciło go to, czy o chuj chodzi?
Kurczę, ale powiem, ale dobra.
Chciała zaistnieć.
Dobra, chciała Denis, ale...
Ja byłem ręką, która jej pomogła w przeszłości. Bardzo jej pomogła, a teraz sobie zepsuła tym, że na pierwszym prime jej nie poszło. Ktoś jej doradził. Ja już wiem, kto jej doradził. Bardzo się zawiodłem, mam nadzieję, że to nie jest prawda, ale ktoś mi powiedział, że to jest 100% prawda. Jeszcze czekam na potwierdzenie dwóch, trzech osób z tego źródła. Jeszcze o dwa, trzy różne tematy.
Ja pierdolę, Denis wchodzi do komentarzy, ja jebę. Jezu, robi jakieś dochodzenie, źródła sprawdza, o kurwa.
I jeśli to się potwierdzi, przekażę wam takie informacje, że kurwa zmienicie sami zdanie o wszystkim, nie? Co tu się dzieje w tym branży.
Czyli ty po prostu czekasz na bombę.
Czekam. No. Ale już jest ta bomba przygotowana, ale jeszcze czekam na pewne informacje, żeby dołożyć, nie?
Ale nie masz nic...
A jak dołożę, to dopiero będziecie mieli free fighty, kurwa.
A ty czułeś po tym wszystkim, że gdzieś tam głowa ci odjeżdża i nie możesz się skupić właśnie na sporcie, na treningach, tylko ciągle tu, ciągle ktoś pewnie do ciebie dzwoni, ciągle ktoś nagrywa o tobie. Nawet ja nagrywałem przecież newsy, ale tam przedstawiłem sprawę dosyć, no tak jak wyglądała, no, że wiesz, tak naprawdę nic tam nie było aż takiego, wiesz o co chodzi, tam nie było nie wiadomo czego, jakichś dyskryminujących ciebie materiałów i w ogóle tam nie było nic aż takiego, po czym można mówić o tobie różne dziwne rzeczy. No wiemy jak to się skończyło.
Dokładnie, dokładnie.
Teraz faktycznie dostałeś tą kartę na tacy, no i wyszło, że Magda, no niezbyt gra fajnie.
Może różyczki?
No niezbyt fajnie grała, nie? Ja dopiero wam pokażę, co to jest mieć asa w rękawie, nie? Dużo osób dużo gada zawsze, ale teraz przygotowany jest materiał z mecenasem, z prawnikiem.
Aż tak.
No, bo ja mógłbym dostać za to, kurwa, później jakieś zarzuty, nie? Niepotrzebne, nie? Za tę sytuację, bo tam jest naprawdę, kurwa, niekolorowo, nie? Co, niech se żyje, tak chciała zaistnieć, to se tak zaistnieje, Madziulka.
Zobaczymy, dobra, i zostawmy sprawy obyczajowe, bo tu jest turniej.
No zobaczymy, no. W sensie, czy ja traktuję poważnie zapowiedzi Denisa Załęckiego co do jakiegoś ambitnego materiału? No, tak w sumie nie bardzo, ale może do policji jeden krok, <laughs> No jednak nie chciał się spotkać z dzielnicowym, który by potwierdzał jego adres. Kończy się tak, że nagra film w Brodziku jak zawsze. No zobaczymy, bo zapowiedzi huczne, prawnicy, mecenasi, kurwa, brudy na Magdę, totalne odwrócenie sytuacji, będziemy mieli freak fighty. No zobaczymy, co z tego wyniknie. No. Tam jestem na swój sposób ciekaw, co on przygotuje, co on tutaj ugotuje. W ogóle ciekawi mnie Denis Załęcki jako narrator w jakimś filmie dramowym. To na swój sposób mnie intryguje, jak będzie siedział przed kamerą albo nie wiem, pójdzie do lasu jak Wardęga i będzie nagrywał taki film. To na swój sposób jestem ciekaw. <laughs> To jest, kurwa, żyjemy w symulacji już. Jeszcze wiecie, będą takie rozdziały ładne, będzie taki wchodzi jakiś rozdział. Jeszcze Denis, jak już udzielał tych wywiadów, no to wypowiedział się też na temat Wardęgi. Tutaj sobie możemy obejrzeć.
Wardęga zaczepia cię na live'ach i nazywa cię gdzieś tam charakterniakiem, tak w cudzysłowie, tak. Dlaczego właściwie? Jakby z czego to wynika?
Nie wiem. On ma ból dupy, że mi się wiedzie w życiu. Ma ból dupy, że chciałem mieć taki charakter jak ja, a jest zwykłym społeczniakiem, który chodzi i donosi non-stop. Miesza się. On tylko słynie z tego, że się wypowiada o kimś. To jest, słuchaj, to jest niski zgred, on sięga mi do pępka. Wygląda jak zwykły łeb, brzydki jest, dziewczynom się w ogóle nie podoba, no i on ma
Ja pierdolę, top argumenty.
taki ból dupy, nie? Siedzi tylko przed tym komputerem na każdego i to jest jego całe życie. On siedzi 24 na 24 i tylko patrzy,
Czemu Wardęga o tobie mówi? No bo sięga mi do pępka. A, o, okej, spoko.
co może komu pocisnąć. No i to jest jego życie. A ja chodzę sobie tu, robię, tam, tu kupię sobie mieszkanie, teraz tam sobie kupię.
<laughs> Przecież to jest kurwa na jakiegoś mema. A ja sobie chodzę, kupuję tu mieszkanie. To już to jest zajebisty mem. Co ja pierdolę.
No, korzystam z życia, jak trenuję, dobrze, normalnie wyglądam. On po prostu zazdrosny jest,
O, przepraszam. To o, chwila. Może i Wardęga sięga ci do pępka. Może tak być, ale on też trenuje. No, przepraszam bardzo.
zawistny. To jest po prostu bardzo słaby człowiek. Widziałeś, jak on się bije, ona się bić nie potrafi. To jest po prostu dno człowieka.
<laughs> Nawet się bić nie potrafi. Nie no, to trzeba by było spisać argumenty Denisa, że Wardęga jest, nie podoba się kobietom, jest niski, mówi o innych i na dodatek się nie potrafi bić. Nie no, to już... No, że tacy ludzie istnieją, <laughs> to naprawdę. No i Wardęga skomentował, że nie jestem brzydki, tylko zadbany. Dla ciebie pan zadbany i wrzucił takie zdjęcie. O. <laughs> Siedzi przed komputerem. Tak, no to już tragedia. Niesamowite. Przecież to jest kurwa mem, ta wypowiedź cała. Przecież to jest normalnie jak mem. Z innych informacji, to KAWIAQ i Tucznik mają wreszcie wystawione akty oskarżenia. I tutaj możemy przeczytać. W akcie oskarżenia prokurator zarzucił oskarżonym popełnienie szeregu przestępstw obejmujących znęcanie się nad inną osobą, rozpowszechnianie nagiego wizerunku osoby za pośrednictwem internetu bez zgody tej osoby, usiłowanie doprowadzenia innej osoby do obcowania płciowego, spowodowanie uszczerbku na zdrowiu, kierowanie gróźb karalnych, jak również znieważenie funkcjonariusza publicznego, przekazał prokurator Aleksander Duda. Biorąc pod uwagę realną obawę ucieczki oraz matactwa ze strony podejrzanych, prokurator wystąpił do sądu z wnioskiem o zastosowanie wobec obu z nich tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Sąd ten wniosek uwzględnił. Areszt tymczasowy był stosowany przez cały okres postępowania przygotowawczego. No właśnie, bo tak jak mówiłem, gdyby nie relacjonować tego tematu, to już nikt z nas by nie pamiętał, o co chodzi z tym kawiakiem, a jako że jednak no było trochę takie pytanie, jak długo może trwać śledztwo w sytuacji, gdy oskarżeni sami wszystko transmitowali i no nagrania były powszechnie dostępne w sieci, no okazuje się, że potrafi bardzo długo. Czy to przypadek, kto wie. Natomiast no wreszcie są jakieś akty oskarżenia, chyba jakoś po roku. I pozostając przy temacie patostreamingu i ogólnie patologii, to rząd zaostrza walkę z patostreamerami. Tutaj, że są nowe informacje w tym temacie. Musimy dokładnie zdefiniować patostreamy, sprecyzował minister cyfryzacji Michał Gramatyka w rozmowie z RMF. Z jednej strony po to, żeby nikt nie zarzucał nam cenzury, a z drugiej, żeby było wiadomo, o jakie dokładnie treści chodzi, dodał. Jak przekazano, wysłuchanie publiczne, czyli pierwszy etap legislacyjny ustawy, ma odbyć się na przełomie lutego i marca. Chcemy dać głos ludziom, aby wypowiedzieli się na temat ustawy. Mam nadzieję, że przed wakacjami zakończymy rządowe konsultacje, przekazał Gramatyka. Jak podkreślił, nowym prawem Sejm może zająć się jeszcze przed wakacyjną przerwą. Będziemy przedstawiali pierwsze akty legislacyjne pokazujące, jak ograniczyć oglądanie nielegalnych czy szkodliwych treści, w tym patostreamów przez małoletnich. Gawkowski przekazał, że jego ministerstwo chce jasnego wskazania, kto powinien wziąć odpowiedzialność za treści szkodzące najmłodszym. Zaznaczył, że w Polsce to m.in. wielkie platformy, chodzi o możliwość weryfikacji, doprowadzenie do tego, żeby nie można było ich szkodliwych treści wyświetlać, jeśli są nielegalne, ale też wziąć odpowiedzialność za ich zdejmowanie, tłumaczył. No więc po raz kolejny rząd próbuje jakoś, wiecie, sklasyfikować sobie patostreaming. Już wcześniej relacjonowałem dla was ten temat. W sumie, jak rozumiem, tamten projekt poszedł do kosza, teraz pojawia się kolejny nowy, mają być jakieś konsultacje. Ostatecznie z tego też, co gadałem z Gimperem o tym zgrzycie, bo już o tym rozmawialiśmy, ma to dotyczyć nie tylko patostreamingu, ale w sumie też zahaczać o pornografię. Ma być jakiś koncept weryfikacji wieku przez QR kody, które miałyby, wiecie, potwierdzać, że rzeczywiście możecie oglądać takie treści. No generalnie nie wiem, kurwa, dla mnie to jest giga trudny temat, bo z jednej strony mam takie poczucie, że trzeba to jakoś uregulować i rzeczywiście niektóre treści no są patostreamingiem i wielokrotnie to oglądamy się, zastanawiamy, jak to możliwe, że to istnieje w internecie i nie ma za to żadnych konsekwencji. Z drugiej strony mam taką gdzieś wewnętrzną wojnę sam ze sobą na temat cenzury i potencjalnych właśnie jakichś konsekwencji tego, że pozwalamy rządowi zaglądać sobie do dupy, nie? I nie wiem, to jest jakiś tam wewnętrzny konflikt, który mam i obawy względem takich projektów, no ale zobaczymy, co ostatecznie z tego będą chcieli ugrać. No. W sensie, kurwa, po prostu chodzi o to, że z jednej strony czuję, że coś powinno się z tym zrobić, a z drugiej strony jak słyszę rozwiązania, które no brzmią sensownie na zasadzie weryfikacja wieku, to potem mam takie, że to otwiera niebezpieczne furtki. I nie wiem, może mi się to jakoś w głowie ułoży, na ten moment taki jestem sceptyczny mimo wszystko. No. Idąc dalej, no to Budda sobie wrócił do działalności w internecie. Co prawda nie filmem na YouTube, ale ożywił się na Instagramie i wrzucił między innymi taki tekst. Zawinąłem się z neta dzień przed zawinięciem, ale widzę, że internet nie może zawinąć się ze mnie. Kuriozalne, że nie stworząc żadnych treści w polskim internecie, stanowię na oko z jego 80%, hahaha, emotki.
Może różyczki?
No cóż, szef. Więc to jedna wiadomość, ale był też taki filmik.
Obejrzałbym sobie ojca Mateusza. Fajny był ten serial. Taki do kotleta. No, taki filmik, no w stylu Buddy, prawda? On jest zjebany. Wiesz co, nie wiem, mi się wydaje, że on po prostu trafia do swojego community, nie? I też to mówiłem zgrzycie, że Budda po prostu musi zarządzać ludźmi poziomu siły. I robi to cały czas, no tak jak wcześniej, wiesz, wszędzie parapety, wszędzie ludzie, którzy, wiesz, że jakiś jest wróg, wokół którego trzeba się zjednoczyć. No on zawsze to robił, robi to dalej, bo wie, że to działa, to jest skuteczna taktyka, no i robi to po prostu dalej i tyle, no. Taki pomysł. No są też odpowiedzi na komentarze, tu ktoś napisał, że prawdziwi fani zostają do końca. Budda odpisał, mam jakichś przeciwników w internecie w ogóle i chcieli wydymać Freda, Fred wydymał ich, Budda odpisał, dopiero gumę założyłem. No wszystko z tej pozycji, nie? I prawda jest taka, że w jego community idealnie to siądzie, nie? Ludzie to totalnie kupią, będą pisać +1, ale kurwa koks, ale sztos, wiesz, murem za Buddą itp. No tak jest i tyle, no. U niego to działa. A co de facto się wydarzyło, co z tymi zarzutami, dlaczego jednak ten areszt gdzieś tam był możliwy, żeby wyjść za kaucją itp., co wokół tej sprawy, czy jest winny, czy nie. No ja bym z chęcią obejrzał jego film. Mam nadzieję, że się go wreszcie doczekamy i że w jakimś sensie też trochę tak z filmu Boxdela wynikało, no Budda coś tam szykuje, ale no przynajmniej ja tak to zinterpretowałem, że coś tam się wypowie w internecie, bo też te filmy czy wiadomości, które wrzuca, no tak trochę jakby zwiastowały jakiś materiał, czy jakąś jego perspektywę, którą przedstawi. I też na Bupie było jakieś, że zamieszanie u Buddy, dużo samochodów, policja w krzakach, coś się dzieje. <laughs> Kurwa, jaki tytuł opisał, ale dobra, no tytuł jest niezły. Osoby obserwujące otoczenie Buddy informowały wczoraj o dziwnym zamieszaniu. Istnieją osoby, które nie tylko obserwują konta Buddy, ale także konkretne lokalizacje powiązane z youtuberem. Za pośrednictwem mediów społecznościowych informacje o tym, co się dzieje u youtubera, docierają do szerszej publiki. Jednym z kont, które aktywnie publikuje wiadomości powiązane z Buddą, jest Talerzyk Tańculi na Xie. To właśnie on wczoraj pisał. U Buddy coś się dzieje. Ninja donosi, że na podjeździe bardzo dużo samochodów, ochrona na dwa Land Rovery, policja w krzakach. Ktoś podobno nawet stracił drona. Do tego dodane jest również nagranie, na którym co prawda niewiele widać, ale to potwierdza, że rzeczywiście ktoś był w tych okolicach i nagrywał. Informacje te nie są pewne i potwierdzone, nie należy ich w ten sposób traktować. To jest jakieś nagranie, czekajcie.
No, w sensie z kiedy to nagranie, czy to aktualne, czy coś, kto to może wiedzieć. Natomiast jeżeli ktoś naprawdę siedzi pod jakimiś lokalizacjami Buddy i kurwa to nagrywa, bo liczy, że jakieś dymy będą, to naprawdę gratuluję tylu takiego wolnego czasu w życiu. To jeszcze jakaś wiadomość jest, że radiowóz w krzakach stoi z tyłu, a dwa Land Rovery przed wjazdem i kolesie w środku. Mogę wrzucić? Tak. <laughs> No, także takie doniesienia u Buddy. Kto wie, co tam się wydarzyło. Też tutaj na czacie, ale widziałem też na Twitterze, część osób pisze, że o, Budda się tam rozpruł, jakieś takie rzeczy, że o, tylko jedyna opcja, że wyszedł, to dlatego, że tam coś na kolegów. Chuj wie, na razie to są jakieś totalne plotki. Nie mamy pojęcia gdzieś tam o przebiegu całego tego postępowania, więc no wypadałoby jednak chwilę jednak zaczekać na to wszystko i coś tam się więcej dowiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o Nitro, no to z kolei u niego doniesienia biznesowe tym razem. Tym razem Nitro nie powiedział nic kontrowersyjnego, nie mówił o na ilu kilogramach się kończy kobieta, a zamiast tego opowiedział o torze gokartowym, elektrycznych gokartów, tak technicznie rzecz biorąc, który już od jakiegoś czasu zapowiadał, relacjonował cały przebieg budowy tego, no i trzeba przyznać, że wygląda zajebiście.
Jeszcze linki kończymy. Tu są już gokarty nieoklejane, za chwilę będziemy testować. No, każdy gokart będzie inny, każdy będzie miał inną naklejkę. Sobie wiszą ładowarki. Za niedługo będziecie jeździć, jak przyjdziecie.
Ciekawe, w ogóle ciekawi mnie też na przykład cennik tego, jak to będzie wyglądało. Ja osobiście chyba raz jeździłem, nie, dwa razy w życiu jeździłem na gokartach, ale to były gokarty spalinowe. Pamiętam, że w Piasecznie był taki tor, to się Imola nazywało chyba, to pamiętam, że jeździłem. Ogólnie atmosferka no taka była, że trzeba było bardzo lubić zapach spalin, bo no było od tego gęsto, jak się wychodziło, to wszystkie ubrania jebały jak skurwysyn. Niemniej no same wrażenia były fajne, też nie pamiętam dokładnie, jaką tam moc miały te gokarty czy coś, no ale tak no bokiem w zakręt dało się wchodzić. Na elektrycznych chyba nigdy nie jeździłem, tak mi się wydaje, że na elektrycznych gokartach nigdy nie jeździłem, no ale biorąc pod uwagę samą specyfikę, tylko nie wiem też, jak to jest zablokowane, jakie tam są możliwości prawne co do mocy, ale no pewnie jest pierdolnięcie, no bo elektryki mają fajne odejście. Tylko znowu, no jak ktoś, wiecie, potrzebuje tego zapachu spalin i dźwięku, no to pewnie tam jest rozczarowany. Natomiast no tak co do zasady, to fajny pomysł i no nie wiem, może nawet jak to wyjdzie ostatecznie, że tam przejadę. Ciekawe, ile procent ma w tym biznesie. Właśnie ja mam nadzieję, że Nitro opowie właśnie o tej stronie biznesowej, bo to zawsze fajnie sobie posłuchać. W sensie był też informacja o tym, tutaj swoją drogą, że za 27 gokartów zapłacił, czy no, zapłacili, tak, wszyscy inwestorzy 2 miliony 600.
Czy jest na to dofinansowanie z Unii? Nie, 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 nie. 27 gokartów, bo mamy 26 takich. Do tego dwa dziecięce, jeden tandem, czyli dwuosobowy. Kosztowały 2 miliony 600 tysięcy. Same te 27 gokartów.
No plus do tego torty, światło. Jeszcze to światło nie jest skończone, bo na suficie będzie.
A mówił też na przykład, kiedy to startuje? W sensie jest już jakiś termin podany? Do końca 2024 chciał to wystartować, więc się przedłuża. Ale no, nie, no ale powiem wam, że wygląda to naprawdę fajnie. W sensie z różnych biznesów youtuberów, raz, że to dosyć coś oryginalnego, wygląda na ogromny nakład finansowy, ale też no estetycznie bardzo ładnie wygląda, nie? Jak coś ogarniętego. W ogóle to też jest, zobaczcie, jakie ciekawe, że Nitro, który tak naprawdę no stracił główne źródło takiego, wiecie, swojej obecności w internecie, mam na myśli kanał na YouTube. Nie dość, że tak naprawdę nadal jest o nim głośno, gdzieś tam co chwila się pojawiają jakieś jego szoty, czy ludzie i tak śledzą jego streamy, czy na Kicku, czy właśnie na shotach, to jeszcze w tle oprócz 7 More 7, które prowadzi, które jakby zdążył też bardzo mocno ugruntować pozycję na rynku co do właśnie jakości i ogólnie sprzedaży tych ciuchów, to teraz jeszcze startuje gdzieś w takim biznesie. Wiadomo, on tam nie jest jedynym inwestorem, ale tak czy siak, nie, że ma taki temat wokół siebie. Powalony to jest. Co jeszcze dla was znalazłem? O, to jest w ogóle temat. Patrz, patrz, widzu. Nie chciałaś mnie, bo ważyłem 173 kg. <laughs> Teraz ważę 230. Nie, nie, nie. Teraz w drugą stronę. Więc nie dostaniesz, gdy ważę 105. Mnie to rozpierdala za każdym razem, że jak to możliwe, bo to czy faceci, czy kobiety wrzucają podobne filmy, że właśnie gdzieś tam po rozstaniu się, wiecie, biorą za siebie i potem o kurwa, porzuciłeś mnie, jak tam, nie wiem, ważyłam 100 kilo, teraz ważę 60, nie, czy coś tam. I totalnie odcinają ten element, że ktoś mógłby zapytać, no dobrze, no to dlaczego będąc w tej relacji, załóżmy tam ważyłeś, czy ważyłaś, nie wiem, 100 kilo, nie? Dlaczego wtedy się nie ogarnęłaś, czy nie ogarnąłeś? Dlaczego? I że dlaczego dopiero musiał nastąpić ten element jakiegoś rozstania, czy taki dodatkowy bodziec, żebyś to zrobił? A jeżeli już nawet tak się stało, to po chuj obwiniasz jakby tę drugą stronę o to, gdzie tak de facto ta sytuacja była dla ciebie motywacją do tego, żeby to zmienić. I wiecie, jakieś wyciąganie takich, o nie zasługujesz na mnie, bo teraz, nie wiem, się ogarnąłem, czy ogarnęłam. No bez sensu to jest. O, tu jest no, komentarz, że no gościu, ale chyba zrobiłeś to głównie dla siebie i swojego zdrowia, nie dla kogoś. A jeżeli tak, to twoja przemiana na niewiele się zdała, bo w środku nadal jesteś tą samą osobą. O kurwa, jakie głębokie. <laughs> O kurde, jak nie na TikToku. Masz rację, kocha się kogoś za to, jakim jest człowiekiem, a nie ile waży. Ja znowu schudłam przez stres, teraz nie mogę przytyć i wstydzę się, nikt nie potrafi pokochać, co mam w sercu. Brawo ty. Ja jestem grubiutka i mojemu to nie przeszkadza, a jest 35 kg lżejszy niż ja. Docenia to, jaką jestem osobą. <laughs> Nigdy nie zrozumiem, dlaczego wyznacznikiem w związku jest wygląd, a nie to, jakim się jest człowiekiem. Trzymaj się. No nie wiem, kurwa, bo zasadniczo zawsze ludzie patrzą na wygląd w mniejszym lub większym stopniu, mniej lub bardziej świadomie i dzięki temu ktoś ci się podoba, a ktoś ci się nie podoba i nie wiem, po prostu tak działa. Nie no, bycie z kimś mega grubym to wiele minusów, zazwyczaj się pocą w śmierdzący sposób, mało wychodzą z domu, więcej kasy wydają na jedzenie, mają problemy psychiczne. Wiecie co? Ja to już kiedyś omawiałem, ale zasadniczo ja mam takie podejście, że ludzie jakby często też mówiąc o sporcie, patrzą na to tylko pod kątem wyglądu. A prawda jest taka, że jeżeli ktoś ćwiczy, to to jest zajebisty green Podkreślam green flag, dlatego że to wpływa ogólnie na całe życie, na nastrój tej osoby, na hormony, na to, jaką ma energię do życia i tak dalej. Że to nie chodzi tylko o to, że nie wiem, jakoś tam wyglądasz. Już nie mówiąc o jakichś pewnych cechach charakteru związanych z tym, że potrafi coś regularnie robić, że dąży do jakiegoś celu itp. Jakby to jest dużo bardziej złożony temat niż tylko to, że jak ktoś chodzi i coś ćwiczy i trenuje, to znaczy, że nie wiem, tam lepiej wygląda albo robi to dla wyglądu. To jest wszystko bardziej złożone, ale zasadniczo, tak średnio rzecz biorąc, no lepiej się żyje z osobą, która uprawia jakikolwiek sport.
Może różyczki?
Po prostu. Co tu jeszcze miałem? A, CHAJZER o elektrykach. Proszę bardzo. Postanowił się pochwalić swoją przygodą z elektrykami.
Kiedykolwiek przyjdzie wam do głowy, żeby kupić sobie samochód elektryczny, to palnijcie się w łeb. Najlepiej czymś twardym i ciężkim, o na przykład czymś takim. Proszę bardzo. To jest szósta ładowarka, na której próbuję naładować swój elektryczny samochód. Dalej już nie pojadę, no bo już nie mam na czym. Ta była ostatnia, to była ostatnia szansa. Na poprzedniej stacji jestem na autostradzie A2, autostrada wolności. No niestety ja już wolny nie jestem. Znaczy byłem przez chwilę wolny, teraz nie jadę już w ogóle. Widzicie ten komunikat? O, proszę bardzo, tu jest napisane ładowarka niedostępna. Na stacji MOL, na której też ładowarka była niedostępna, to jest stacja wcześniej, przed Orlenem, to jest Orlen. Pani powiedziała, wie pan, panie Filipie, ta nasza ładowarka to taka kapryśna jest. Ja pytam, co to znaczy? A pani mówi, żeby jechać dalej na Orlena. No to jestem. Już. Jeśli dobry człowieku, kierowco albo kierowniczko, jedziesz z Warszawy do Łodzi, to zaraz za Warszawą jest Orlenik. I jeśli chcesz mieć... <laughs> A śpieszę się naprawdę. Jeśli chcesz mieć pasażera na gapę, który jest ofiarą Jezu, tego się nawet nie da powiedzieć. Jest ofiarą tego durnego, głupiego, beznadziejnego, idiotycznego wynalazku, to ja chętnie wsiądę i puszczę jakąś fajną muzę i miło pogadam. Dziękuję bardzo. Tu stoję. Pod tą ładowarką, bo i tak, no dalej już nie pojadę.
No, więc taka przygoda Chajzera, jeżeli chodzi o elektryki. Jeżeli ktoś z was słuchał Zgrzytu, to tam Gimper podzielił się zarówno swoimi nagraniami, jak i przygodami związanymi z samochodem elektrycznym, ładowaniem takiego samochodu, czasem jakiego to wymaga, dostępnością ładowarek, różnymi aplikacjami i tak dalej. To też szerzej poopowiadał jako użytkownik. No i generalnie jego przesłanie było takie, że gdzieś tam po mieście to spoko, w trasy nie.
Może różyczki?
Jak ktoś oglądał Zgrzyt, to wie, że Gimpson też miał takie relacje ze swoim e-tronem, ale to przeszło już do lamusa. O sorry, ten zwrot trąci myszką. Dobra, bo żal PL tego słuchać, konkluzja jest taka, że już jest lepiej.
Znaczy jest lepiej, no wiesz, jakby Gimper nie jest w stanie naprawić infrastruktury związanej z ładowaniem tego typu samochodów i jak trafisz na ładowarkę o mniejszej mocy, to będziesz sobie stał 40 minut i ładował samochód, więc no ja powiem tak, i od początku też to w zgrzycie mówiłem, że do mnie ta rewolucja związana z elektrycznymi samochodami nie przemawia, nie? W sensie, nie wiem, może jakbym miał dom i wiecie, garaż i bym sobie zrobił stację do ładowania, to może kupiłbym jakiś taki mały jeździk, żeby sobie tam po mieście sprawy pozałatwiać i spoko, ale tak jakbym szukał uniwersalnego samochodu w trasy plus do jeżdżenia po mieście, to w życiu bym nie postawił w 100% na elektryka, nie? No nie kupuję tego jako koncepcji i tyle, no. Nie przemawia to do mnie. Nie, no serio, ja tej rewolucji elektrycznej nie kupuję kompletnie, no. Dlatego też jak kupowałem samochód, to zdecydowałem się na spalinowy i to był chyba jeden z ostatnich takich modeli też tam. Coś mi zapowiadali wtedy w tym, że tam Q5, tam później jakieś zmiany zachodzą w silniku i tak dalej. No ja się cieszę, że jeszcze mam spalinówkę, o, tak powiem.